Cześć, nazywam się Michał Jęchorek i jestem zawodowym instruktorem narciarstwa z wieloletnim stażem. Wspólnie z Biurem Podróży Wild Holidays i firmą Völkl Polska chcę Cię zaprosić do świata narciarstwa alpejskiego. Na dzisiejszej lekcji w Akademii Narciarskiej Völkl i Wild Holidays nauczysz się prowadzić narty równolegle. Zaczniemy od jazdy na nartach równoległych w skos stoku, natomiast skręt będziemy jeszcze wykonywać w znany nam sposób, czyli z wykorzystaniem łuków płużnych. Pamiętajcie, żeby przed każdą jazdą wykonać rozgrzewkę. Ruszamy! Prawidłowo wykonane skręty z pługu wyglądają następująco. Jedź w skos stoku na nartach prowadzonych równolegle. Ciężar ciała w większości spoczywa na narcie dolnej. Górna narta jest nieznacznie wysunięta do przodu. Górne kolano, biodro i bark, czyli te bliżej górnej części trasy narciarskiej, bliżej szczytu, są nieznacznie wysunięte do przodu. Ręce trzymaj przed sobą w znanej już pozycji, na wysokości bioder i nieznacznie szerzej niż biodra. Końcówki kijków, czyli groty, skieruj ku tyłowi. Jedziesz w takiej pozycji w skos stoku. Teraz ważne, skręt rozpocznij z równoczesnym rozsunięciem nart do pozycji płużnej. Wprowadź narty w skręt poprzez delikatne ugięcie górnej nogi i przeniesienie na, na nią ciężaru ciała oraz rotację zewnętrznej stopy do środka zamierzonego skrętu, tak samo jak we wcześniejszych łukach płużnych. Narty zjeżdżają się do ustawienia równoległego lub dosuń nartę wewnętrzną do zewnętrznej, czyli dolnej. Początkowo będą, będzie to zjeżdżanie się nart, a w miarę jak będzie nam to sprawniej wychodziło, będziemy dosuwać nartę wewnętrzną do zewnętrznej skrętu. Jedziemy sobie dalej w skos stoku na nartach równoległych. Mamy teraz chwilę na poprawienie pozycji i powtórzymy cały cykl. Podwyż znowu pozycję, rozsuń narty do pługu, zapoczątkuj skręt przeniesieniem ciężaru ciała na nartę zewnętrzną. Pamiętaj też o rotacji stopy, czyli wysunięciu piętki na zewnątrz, a palców zewnętrznej stopy do środka skrętu. Po przekroczeniu linii spadku stoku ciężar ciała wyraźnie przenieś na nartę zewnętrzną i zacznij ustawiać narty w pozycji równoległej. I znowu jedziemy w skos stoku na nartach równoległych. Wygląda to bardzo skomplikowanie, skomplikowanie, ale jest bardzo łatwe. Powyższą ewolucję wykonujemy jeszcze, pamiętaj, na stokach łatwych. Na stromizny i czarne trasy przyjdzie jeszcze czas.
Żeby szlifować umiejętności, warto wykonać kilka ćwiczeń wspomagających, na przykład ześlizg boczny i ześlizg e, skośny. Ześlizg boczny wygląda następująco, czyli stajemy na górnych krawędziach, środek ciężkości staramy się trzymać w okolicach śródstopia, środka naszej stopy i teraz luzujemy zakrawędziowanie poprzez skierowanie kolan i biodra ku dołowi. Przez to narty stawiamy płasko i zaczynamy zjeżdżać w dół równolegle do linii spadku stoku. Innym rodzajem ześlizgu jest ześlizg boczny w przód lub w tył. Tutaj chcąc wykonać na przykład ześlizg boczny w przód lub w tył, e, przenosimy ciężar ciała do przodu, wtedy narty ześlizgują się nam w dół i do przodu, lub przenosimy ciężar ciała nieznacznie do tyłu i narty będą nam się ześlizgiwały w dół i do tyłu. To ćwiczenie i umiejętność posługiwania się, wykonywania właściwie ześlizgów pomoże też nam e, ewentualnie, kiedy znajdziemy się na trudniejszej trasie i będziemy bali się wykonać skręt. W ten sposób możemy po prostu ześlizgnąć się przez trudniejszy odcinek i jak już się ześlizgniemy, wtedy wykonać e, spokojnie e, skręt. Kolejne ćwiczenia, które warto wykonać na tym etapie, to jazda z rękoma na biodrach, głowie, kolanach czy butach narciarskich. Możemy też pojechać z kijkami trzymanymi przed sobą. Najczęstszymi błędami na tym etapie jest odchylenie do tyłu, czyli tak zwane siadanie na tyłach, zwłaszcza w momencie, kiedy podczas skrętu przekraczamy linię spadku stoku. Wtedy wydaje nam się, że bardzo mocno nabierzemy prędkości i uciekamy do tyłu. Natomiast pamiętajcie, żeby wtedy pozostać w prawidłowej pozycji, czyli nad nartami. Pamiętajcie też, żeby nie rotować tułowiem ani w prawo, ani w lewo. Nie obracamy się do tyłu, tylko stoimy cały czas na nartach. Bardzo często zdarza też się, że nartę zewnętrzną skrętu prowadzimy płasko, przez co narta się cały czas ześlizguje w dół i nie możemy wykonać skrętu. Żeby temu zapobiec, po prostu skierujmy delikatnie zewnętrzne kolano skrętu do środka, tak żeby narta była poprowadzona na krawędziach. I pamiętajcie, nie wykonujemy gwałtownych ruchów, tylko wszystko spokojnie i płynnie, tak żebyśmy się nie śpieszyli.
Wracając do zadania głównego dzisiejszej lekcji, czyli jazdy równoległej w skos stoku i wykonania skrętu w pługu, w miarę jak będzie nam to wychodziło coraz lepiej i poczujecie się pewniej, starajcie się, żeby jak najszybciej łączyć narty. Czyli pług będziemy wykonywali tylko po to, żeby rozpocząć skręt i po chwili staramy się narty ustawić równolegle. Jeżeli zacznie nam to wychodzić, będziemy mogli przejść do skrętu równoległego, czyli jazdy już cały czas na nartach równoległych. Kolejna ciężka praca za Tobą. Gratuluję. Przemyśl dzisiejsze zajęcia. Pamiętaj też, żeby dostosować długość zajęć do swoich możliwości. Nie ma sensu przeforsować się w dwa dni i potem nie być w stanie iść na zajęcia, bo wszystko Cię boli. Lepiej mniej, a systematycznie. Rób też przerwy, żeby nie jeździć będąc zmęczonym. Nasz organizm znacznie lepiej przyswaja umiejętności, jak jesteśmy wypoczęci. Dziękujemy bardzo serdecznie za uwagę i zapraszamy na kolejny film z serii Akademia Narciarska Völkl i Wild Holidays. Będziemy przechodzić do wspomnianych już wcześniej skrętów równoległych. Jeśli chcesz wyjechać na narty w Alpy, odwiedź naszą stronę w w w kropka wild holidays kropka p l. Pod naszym okiem na wyjazdach możesz rozpocząć i doskonalić swoją przygodę ze sportami śnieżnymi. Masz pytania co do sprzętu? Skontaktuj się z nami. Chętnie doradzimy, a na wyjazdach będziesz mógł przetestować najnowsze modele nart. Nie zapomnij dać kciuk w górę i zasubskrybuj nasz kanał. Jeśli znasz kogoś, komu ten filmik może się przydać, udostępnij lub wyślij mu linka.